Katedra Chrystusa Króla w Katowicach to jeden z największych kościołów w Polsce. Do bardzo charakterystycznych elementów architektonicznych tej świątyni należy duża kopuła oraz kolumny przy wejściu. Budowa tej katedry rozpoczęła się w latach 20. ubiegłego wieku. Niestety II wojna światowa przerwała prace, które zostały ukończone dopiero w roku 1955. Wnętrze jest duże, nowoczesne i ciekawe. Naprawdę warto je zobaczyć. Jedna z bocznych kaplic upamiętnia wizytę papieża Jana Pawła II, który był w Katowicach w roku 1983. Z boku katedry znajduje się wejście na bardzo ciekawą wystawę o nazwie Panteon Górnośląski.
Panteon Górnośląski w Katowicach to nowa instytucja kultury, która ma na celu upamiętniać osoby zasłużone dla historii Górnego Śląska z ostatniego stulecia. Jest to związane z 100. rocznicą przyłączenia części Górnego Śląska do II Rzeczypospolitej. Panteon, działając już od 2 lat, upamiętnia przeszło 200 osób zasłużonych dla Górnego Śląska z różnych dziedzin życia, czy to naukowcy, politycy, sportowcy, działacze społeczni oraz osoby związane z Kościołem katolickim, ale ewangelickim oraz z wyznaniem żydowskim. Głównym celem jest właśnie to upamiętnianie poprzez naszą wystawę stałą, która poprzez 3 różne sposoby prezentuje każdą postać. Pierwszy sposób to jest główna jakby biografia stworzona poprzez ekspertów w danej dziedzinie, podzielona na odpowiednie sekcje: młodość, działalność wiodąca itd., itd. Kolejny sposób na poznanie naszej postaci to jest to krótka wizytówka filmowa, która w skondensowany sposób mówi o każdej z postaci. I ostatni, wreszcie trzeci sposób to są archiwalne fotografie związane z z daną postacią. Jednym z upamiętnionych jest wybitny kompozytor Wojciech Kilar. Wpierw zajął się muzyką poważną, związaną z nurtem klasycznym, ale także i sakralnym. Później jego kariera skoncentrowała się na muzyce filmowej. Tworzył do takich świetnych filmów jak Pianista Romana Polańskiego czy Dracula Francisa Forda Coppoli, a także do wszystkich dzieł Kazimierza Kutza, a także do znanej i lubianej trylogii Sami Swoi. Kolejną osobą bardzo ciekawą, ale też niestety bardzo zapomnianą, o której my pamięć staramy się zachować, jest Jadwiga Jędrzejowska. Dzisiaj wszyscy znamy Igę Świątek, a kiedyś w epoce międzywojennej Jadwiga Jędrzejowska była jedną z najlepszych tenisistek, zdobyła 65 razy tytuł mistrza Polski, wygrywała na kortach Wimbledonu, a także na innych zagranicznych turniejach. Janina Omańkowska, mimo podeszłego wieku, została posłem na Sejm Śląski. Warto tutaj wspomnieć, że województwo śląskie w drugiej RP jako jedyny region miało, jako jedyne województwo miało autonomię, co prezentowało się poprzez Sejm Śląski. A pani Janina Omańkowska była marszałkiem seniorem naszego parlamentu i jako jedna z pierwszych kobiet na świecie przewodniczyła obradom parlamentarnym po zakończeniu I wojny światowej, więc można powiedzieć, że polityka województwa śląskiego w drugiej RP była bardzo nowoczesna. Niesamowitym atutem Panteonu Górnośląskiego jest to, że prezentujemy osoby, które zaniknęły w szerszej świadomości społecznej, a my je wyciągamy z tej przestrzeni zapomnienia, żeby właśnie tutaj móc je ponownie spotkać. Ideą Panteonu Górnośląskiego jest to, aby to miejsce było cały czas otwarte, dlatego też co roku wprowadzamy kolejne osoby. W tym roku, w czerwcu, na naszej corocznej konferencji włączyliśmy w grono upamiętnionych osoby związane ze środowiskiem Politechniki Śląskiej, a także szeroko pojętego środowiska naukowego z racji tego, że Katowice w tym roku piastują miano miasta nauki.
W Panteonie Górnośląskim znaleźliśmy też niewielką wystawę poświęconą historii budowy katedry. Natomiast w krypcie znajdują się groby katowickich biskupów.
Z Panteonu windą możecie wjechać na punkt widokowy, z którego rozlega się piękna panorama Katowic. Niedaleko katedry znajduje się piękny Park Kościuszki, naprawdę warty spaceru. Do bardzo charakterystycznych elementów tego parku należy 35-metrowa wieża spadochronowa. Jest to pomnik upamiętniający harcerzy broniących Katowic na początku II wojny światowej. Park Kościuszki jest największym ze wszystkich parków leżących na terenie miasta Katowice. Znajduje się blisko centrum, dlatego często przyjeżdżają tu ludzie na wypoczynek. Spacerując alejami znajdziecie pomnik Tadeusza Kościuszki, czyli patrona parku. W najwyższym punkcie parku stoi piękny zabytek, drewniany kościół Świętego Michała. Przed II wojną światową były plany, aby w tym miejscu utworzyć skansen. Niestety jedynym obiektem owego skansenu został ten kościółek. Pięknie dziękuję za uwagę. Zapraszam na następne turystyczne propozycje.